Jeżeli jesteś kierowcą i chcesz kupić według etykiety najcichszą oponę w rozmiarze 205 55 16, obejrzyj ten materiał do końca, bo producent może Cię zaskoczyć. Najcichszą oponą według etykiety w rozmiarze 205 55 16, który jest w tym momencie najpopularniejszym rozmiarem, jest opona produkowana w Chinach o marce o nazwie Autogreen. Ma dokładnie, tak jak widać, można wyczytać z etykiety, 67 dB. Ponadto, jeżeli chodzi o hamowanie na mokrej nawierzchni, ma najwyższą ocenę, czyli A. Jest to dość spore zaskoczenie, biorąc pod uwagę, że opony takie jak Michelin, Goodyear czy Continental głośność na etykiecie mają między 69 a 71 dB, więc różnica jest dosyć spora między chińskim Autogreenem a wiodącymi producentami opon. Tylko teraz nasuwa się bardzo ważne pytanie. Czy rzeczywiście warto ufać informacjom, które zawierają etykiety? Moim zdaniem nie do końca, ale o tym w innym materiale. Z etykiety możemy wyczytać trzy wartości, czyli hamowanie na mokrej nawierzchni, opory toczenia oraz wspomniany hałas. Natomiast nie odczytamy z etykiety takich informacji jak hamowanie na suchej nawierzchni, stabilność prowadzenia i bardzo ważna cecha opon, czyli zużycie. Dlatego przy decyzji podejmowanej podczas zakupu opon proponuję nie tylko sugerować się wartościami, które mamy na etykiecie, ale zapoznać się z testami opon oraz z opiniami innych użytkowników, którzy mieli okazję na danej oponie jeździć. A jeżeli ktoś z Was miał już okazję jeździć na oponie Autogreen, zachęcamy do podzielenia się swoją opinią w komentarzu, która może pomoże w podjęciu decyzji innej osobie co do zakupu tej marki opony.